Podobno język fiński jest jednym z najtrudniejszych języków świata. Czy to prawda? A jeżeli tak, to co niby takiego jest trudnego w tym fińskim? W tym nagraniu spróbuję odpowiedzieć na pytanie, czy język fiński jest trudny. Co może sprawiać trudność w nauce fińskiego oraz co nie powinno sprawiać zbyt wielu trudności. Zacznijmy od tego. Jakim językiem jest fiński? Do jakiej grupy językowej należy? Do jakich języków jest podobny, a do jakich nie jest podobny? E, tak więc język fiński nie należy do języków indoeuropejskich, takich jak polski, niemiecki, angielski, szwedzki. E, fiński bowiem należy do języków ugrofińskich z rodziny języków uralskich. Także będzie e, trochę inny niż większość języków w Europie. Ale jest jeszcze kilka języków z języków ugrofińskich, i to na przykład będzie estoński bądź węgierski. Można dostrzec pewne podobieństwo, szczególnie jeżeli chodzi o estoński i fiński. Czytając teksty po fińsku i po estońsku, niektóre wyrazy są naprawdę podobne, i też gramatyka ma dużo podobieństw. Natomiast jeżeli chodzi o węgierski i fiński, to już jest więcej różnic. Co prawda, jest trochę podobieństw, jeżeli chodzi o gramatykę, natomiast słownictwo już jest bardzo odmienne. I zdając sobie sprawę, że język fiński jest inny od wielu języków w Europie, trzeba się przygotować, że trochę inne rzeczy będą się działy w gramatyce, będzie inne słownictwo, natomiast inne nie znaczy, że jest trudniejsze. Może być bardzo fascynujące. I jeszcze jedna rzecz, zanim przejdę do wylistowania rzeczy, które mogą sprawiać trudność. Warto wiedzieć, że e, trudność, jaką ktoś doświadcza w nauce języka, to jest sprawa bardzo indywidualna. Dla kogoś jeden język jest łatwy, dla kogoś ten sam język będzie trudny. E, bo to wynika z wielu czynników. To wynika, czy Dana osoba już zna jakieś inne języki obce, czy zna jakieś języki ugrofińskie, czy umie się uczyć dana osoba i zna metody nauki. Zależy też od wieku, dużo zależy od motywacji, czy ktoś naprawdę chce się nauczyć, i też od nastawienia, jak pozytywnie jesteśmy nastawieni do nauki i do samego języka. Na niektóre z tych czynników możemy wpłynąć, możemy spróbować na przykład zmienić nasze nastawienie i wtedy dużo łatwiej będzie nam się uczyło. Także dobrze mieć świadomość, że postrzeganie danego języka jako trudny bądź nie w dużym stopniu zależy od osoby, od Ciebie. No dobrze, to teraz przejdźmy do rzeczy, które mogą sprawiać trudność. Co takiego trudnego jest w tym fińskim? Zacznijmy od. Tematów gramatycznych, bo to właśnie gramatyka często jest wymieniana jako element, który sprawia dużo trudności. Na przykład fakt, że jest 15 przypadków gramatycznych. Porównując w języku polskim jest tylko 7 przypadków, no to w fińskim mamy ich więcej. Przypadek gramatyczny to jest taka kategoria gramatyczna, która wskazuje, w jakiej funkcji występuje dany wyraz w zdaniu no i może przybierać różne formy. No i tutaj wymienię kilka przykładowych przypadków i kilka przykładowych zdań z wyrazami. W tych przypadkach mamy przypadek nominativi, który jest odpowiednikiem polskiego mianownika. I na przykład w zdaniu Tema on Kiria. Tema on Kiria. Wyraz Kiria, książka, jest właśnie w przypadku nominatywi. Kto co? Książka. Kiria. A inny przypadek to na przykład partytywi. partytywi. Jak w zdaniu Luen, Kiria. Luen, Kiria. Czytam książkę, więc książkę, kogo co? Czytam. To w fińskim będzie kirja w przypadku partitiv". I Tu charakterystyczna końcówka dla tego przypadku, to jest między innymi a Kirjaa. Jeszcze inny przypadek to inesivi, na przykład kiriasza on kuvia. on kuvia. W książce są obrazki. I tutaj mamy kiriasza w tym przypadku, inesivi w książce. Tak, ale tych przypadków jest więcej. Tu mamy listę innych przypadków. Nie będę ich teraz omawiać. Na to jeszcze będzie pora na kolejnych etapach kursu. Ale jeżeli ciekawią cię, jakie mają końcówki dane przypadki i jakiś przykładowy wyraz w danym przypadku, możesz sprawdzić listę w podręczniku, który jest załączony do kursu. Inna rzecz, która może sprawić trudności w nauce fińskiego to są różne przyrostki, które przyklejane są do wyrazu. Na przykład spójrzmy na wyraz haluat. Haluat to oznacza chcesz, ty chcesz. I tu widzimy taką charakterystyczną końcówkę t", "-t". I ten przyrostek oznacza, że mamy do czynienia z drugą osobą liczby pojedynczej, czyli ty chcesz. Nie, że ja chcę, nie on chce, tylko ty chcesz. Ta końcówka t symbolizuje, że ty chcesz. Albo inny przyrostek w wyrazie Haluaisit. I, sit", Hall I sit". Tu się pojawił taki element isi, który jest symbolem trybu przypuszczającego. No i tutaj można to by było przetłumaczyć jako chciałbyś. Chciałbyś. Haluaisit, I, Hall I Chciałbyś. Albo jeszcze. Jeden przyrostek do tego przyklejony halłazitko, hałajitko. I tu mamy przyrostek ko, który służy między innymi do a, tworzenia pytań o rozstrzygnięcie. Więc mamy jakby czy chciałbyś. Haluazitko. Tak więc widzimy, że różne końcóweczki, różne przyrostki coś znaczą i może być ich kilka przyklejonych koło siebie. W określonej sekwencji, i dzięki temu zmieniamy znaczenie wyrazu. Ale spójrzmy jeszcze na jakiś rzeczownik. Mamy wyraz pullo, pullo, i to oznacza butelka, pullo, a w razie pulosa, pulosa, mamy końcówkę sa, i to oznacza w butelce Pullosa. I ten. Przerostek służy do tworzenia w przypadku inesivii, które oznacza, że w czymś coś jest. Pulloyssa. Albo jeszcze pullyssa, pullyssa. Tu mamy przyrostek i, wrzucony, który służy do tworzenia liczby mnogiej, więc pulloyssa znaczy w butelkach. I jeszcze pullyssani, pullyssani. Tu pojawił się przyrostek ni. Które znaczy mój. Więc ten wyraz znaczyłby w moich butelkach. Pulloś I jeszcze ostatni przyrostek, przykładowy, gdyż jest ich więcej, oczywiście. Pulloś sani kin. Pulloś To by oznaczało też w moich butelkach, gdyż Pkin między innymi znaczy też również. Tak, więc widzimy, że może tych przerostków być naprawdę dużo przyklejonych do jednego wyrazu bazowego. Ale jak najbardziej to wszystko jest do nauczenia. Ucząc się stopniowo wszystkich przerostków, co one oznaczają, w jakiej sekwencji je się przykleja, możemy poznać tajniki tworzenia i odmiany wyrazów. Kolejna rzecz, która może sprawić trudność w nauce fińskiego, to są zmiany głosek przy odmianie wyrazów. Spójrzmy na przykłady. Stół po fińsku to pyta. Pyłte. Ale, żeby powiedzieć stoły w liczbie mnogiej, powiemy pyłdat. Pyłdat. Co tu się wydarzyło? Tu widzimy, że głoska t zamieniła się na d. Tak. Pyłtat. Pyłdat. Plus symbol liczby mnogiej t na końcu. E, tak więc doszło do pewnej zmiany głosek. Albo jeszcze jeden przykład, Helsinki, czyli Helsinki. Ale żeby powiedzieć w Helsinkach, powiemy Helsingissa, Helsingissa. To, co tu się wydarzyło, to zmiana NK na NG. Tak, doszło do zmiany takich liter. Albo jeszcze jeden przykład, Suomi, Suomi, co znaczy Finlandia. A żeby powiedzieć w Finlandii, powiemy Suomessa, Suomessa. Co tu się wydarzyło, to zamiana i na e. Tak więc podsumowując, różne głoski mogą się zamieniać na inne przy odmianie e, wyrazów. To może też nie jest żadna nowość dla Polaków, gdyż w języku polskim również dochodzi do różnych alternacji, do oboczności przy odmianie przez e, osoby, przez przypadki. Na przykład, nawet patrząc na wyraz stół, zamieniło się na stoły. Więc też doszło do pewnych zmian U na O. Tak więc w polskim też to się dzieje, no i w fińskim też to się dzieje, tylko są to inne głoski i w innych sytuacjach to się zmienia. Ale jak najbardziej można się tego nauczyć, są e, klarowne reguły, kiedy która głoska się zamienia. Co jeszcze może sprawić trudność, to jest wymowa niektórych rzeczy. I tu głównie chodzi o e, długie głoski dyftongi i samogłoski e, ö, e, ü. Y. Te najwięcej mogą sprawić trudności. Spójrzmy na przykłady, kiedy mamy do czynienia z krótkimi i długimi głoskami. Tili, Tilly, Tilly. Tak? Bardzo podobnie brzmią, ale jednak jest inna długość głosek w tych wyrazach i inne znaczenie. No i właśnie, tak jak wspomniałam, dywtongi i te głoski A, I e, y sprawiają trudność, więc mamy przykład takiego wyrazu bardzo ważnego. Ty. Ty albo kerre. Kerre. Ale poznając stopniowo zasady wymowy, jak najbardziej jest to wszystko do opanowania. Co jeszcze może sprawić trudność, to są różne długie wyrazy złożone. Wyrazy złożone to są takie wyrazy, które powstały z połączenia się dwóch wyrazów, albo więcej niż dwóch. Spójrzmy na przykłady. Tu jest taki krótki wyraz złożony w miarę. Rauta ti osma. Rauta osema. Rauta osema. To właśnie takie będą elementy składowe: rauta, dosłownie znaczy żelazo tie. Droga, Asema, dworzec albo stacja, tak? Żelazo, droga, stacja, dworzec kolejowy. Z połączenia tych wszystkich elementów wyszło. Albo trochę dłuższy, chociaż też tylko trzy wyrazy składowe. Ømperiście, suojelu jelu, I tu mamy trzy elementy składowe: Ømperiście, środowisko, Suojelu. ochrona, organizatio, organizacja. I te trzy wyrazy zostały sklejone i stworzony został nowy wyraz. I jeszcze może jeden z najdłuższych wyrazów fińskich. I to będzie lentokone suihko turbini, motori apumekanikko, ali upseri oppilas. I tu mamy już wiele elementów składowych. Mamy lento, lot, kone. Maszyna, szójku, taki prysznic może znaczyć, albo jakiś trysk. Turbiny, turbina, motory, silnik, apu, pomoc, mechanik, mechanik, ali, pod, uprzej, oficer, opilas, student. I z tego wyszło taki długi wyraz złożony. Jak chcesz, możesz spróbować przeczytać te wyrazy. Co jeszcze może sprawić trudność w nauce fińskiego, to jest to, że przez to, że język fiński nie należy do języków indoeuropejskich, słownictwo może być bardzo odmienne. I dużo jest wyrazów, które nie są podobne do wyrazów w innych językach europejskich. Weźmy przykład szułomi. Co znaczy Finlandia? Suomi. Albo tietokone. Tietokone. Komputer. Puhelin. Puhelin. Telefon. AIT. AIT. Mama. T -t -t. Tak to mamy. Nie bardzo podobnie brzmiące do innych języków. Co jeszcze może sprawić trudność, nawet bardzo dużą trudność, jest to, że język potoczny, taki język mówiony, jest bardzo odmienny od języka oficjalnego, takiego standardowego. Spójrzmy na przykłady, na przykład 20 w języku standardowym, takim oficjalnym, to koksiküm mente. Ale potocznie bardzo często się powie na 20 w skrócie koks kyt. Albo nie wiem, tak oficjalnie w języku standardowym to będzie entiera. Entiera. A w języku Mówionym to może brzmieć e metie, emetie. Emmyti. I może jeszcze jeden. Oglądamy telewizję, tak w języku standardowym, to by brzmiało. Katsomme telewizjota, Katsomme telewizjota. A w języku potocznym to może brzmieć mkatotan telkoria. Mkatotan telkoria. Tak więc widzimy. Bardzo są te wyrazy odmienne, zupełnie inaczej wyglądają. Jeszcze utrudnia też fakt, że język potoczny może się różnić w zależności od osoby. Jedna osoba może takiego zwrotu, takiego zniekształcenia użyć, druga może nie użyć, albo jeszcze inne zniekształcenie. Język potoczny może się różnić w zależności od regionu. Tak, i ten język potoczny naprawdę jest używany również w takich e, sytuacjach półoficjalnych. I na przykład e, to jest jak najbardziej normalne, żeby e, na przykład w sklepie, w sytuacji takiej półoficjalnej, powiedzieć koks kut, koks zamiast kwaxikymente. Ko Co może sprawić też trudność, to jest opadająca intonacja w pytaniach. E, spójrzmy na przykład. Weźmy najpierw zdanie takie oznajmujące. Olet Oled Olet Pułajen, jesteś Polakiem. To jest takie zwykłe zdanie, oznajmujące. Ty jesteś Polakiem, kropka. Olet i tutaj opada intonacja. Więc to jest podobnie jak w Polskim też opada, jesteś Polakiem. Ale już w pytaniach będzie różnica. W pytaniach w języku polskim jesteś Polakiem, Jesteś Polakiem? Intonacja rośnie, a więc w języku fińskim nie, dalej będzie opadać. Oletko-pułolajnen. oletko No dobrze, ale nie chcę tutaj tylko straszyć, że język fiński jest taki trudny, bo dużo rzeczy jest, które są łatwe w nauce fińskiego, więc też spójrzmy na nie. Co prawda, gramatyka fińska jest dosyć złożona, jest dużo reguł, ale jest bardzo logiczna. Jest wiele reguł gramatycznych, ale za to nie jest zbyt wiele form nieregularnych do nauczenia, więc nie znajdziesz różnych tabel gramatycznych z jakimiś czasownikami nieregularnymi. Czegoś takiego nie ma. I jeżeli jesteś osobą, która ma umysł analityczny i lubisz różne zagadki logiczne, myślę, że nauka gramatyki fińskiej może być bardzo ciekawa i fascynująca. Co jeszcze może sprawiać, że nauka fińskiego nie jest taka trudna, jest fakt, że można dostrzec wiele podobieństw między e, polskim a fińskim, co ciekawe. Na przykład istnienie przypadków. Zarówno w języku fińskim, jak i polskim istnieją przypadki gramatyczne. Co prawda, są to inne przypadki i mają inne funkcje, ale ogólnie sama idea występowania przypadków nie jest obca. Też fakt występowania odmiany czasownika przez osoby. Zarówno w polskim, jak i fińskim odmieniają się czasowniki, co też nie jest żadną nowością. Albo istnienie zmian głosek przy odmianie przez przypadki, przez osoby, o których już wspomniałam wcześniej. Co prawda. Są to inne głoski w innych sytuacjach, no ale um, to zjawisko albo podobne występuje w jednym i w drugim e, języku i łatwiej jakieś odniesienie znaleźć. E, kolejne podobieństwo między fińskim e, i polskim jest to, że e, polski alfabet i fiński alfabet bazują na alfabecie łacińskim, więc um, większość liter jest e, tak samo pisana. I, Pisownia nie powinna sprawiać większych trudności, poza no, niektórymi takimi nieznanymi nam e, literami. E, I też w wielu sytuacjach wymowa jest podobna. E, wiele spółgłosek na przykład, podobnie jest wymawianych, na przykład ch, j, r. Tak więc dużo jest podobieństw i to na pewno ułatwia e, na początku naukę. Też ułatwia fakt, że jest niewiele czasów gramatycznych w języku fińskim, tylko cztery. I to będzie jeden czas teraźniejszy, który też służy do wyrażania przyszłości. Na przykład menen, co znaczy idę albo pójdę. No i też są trzy czasy przeszłe. Na przykład menin to będzie w jednym czasie przeszłym, olen mennyt w kolejnym czasie i olin mennyt. W jeszcze czasie za przeszłym. No, co prawda te trzy czasy przeszłe w pewnym stopniu mogą sprawiać trudność, które wybrać w jakiejś sytuacji, ale i tak jest ich dużo mniej niż w wielu innych językach. W niektórych językach jest nawet kilkanaście czasów. Kolejna rzecz, która ułatwi naukę fińskiego, to jest fakt, że nie ma rodzajów ani rodzajników. Tak jak w polskim mamy rodzaj męski, żeński, nijaki. Czegoś takiego nie ma w fińskim. Rzeczy po prostu są bez żadnego rodzaju. Ściana to ściana, nie żadna ta ściana, stół to stół, nie żaden ten stół, okno to okno, a nie żadne to okno. Tak więc rodzajowe są wyrazy i często nawet nazwy zawodów nie mają albo. Nie mają podkreślonej e, płci, na przykład e, wariantu żeńskiego, więc opetia. To, ja. to będzie w odniesieniu do nauczyciela i też nauczycielki. E, albo ciekawy wyraz hen, hen, który znaczy on, ona i ono. Tak? Nie widzimy tutaj żadnej płci ukrytej. Też ułatwieniem jest to, że nie ma żadnych przedimków, takich jak w angielskim E, N, The. Czegoś takiego nie ma. Um, wyrazy mogą występować samodzielnie, bez żadnych przedimków. Zresztą, tak jak w polskim. Jabłko jest czerwone, to będzie omena on Po prostu. Omena on punainen. I dużym, dużym ułatwieniem jest to, że język fiński jest fonetyczny. Czytamy, jak piszemy, więc już jak poznasz, jaką głoskę reprezentuje dana litera, już można czytać praktycznie wszystko. Na przykład ten wyraz będzie przeczytany jak haju, a ten sapat, Tutaj w tym drugim wyrazie pojawiły się niektóre litery podwójnie i to oznacza, że mamy do czynienia z długą, Głoską. I wtedy długo trzeba wymówić ten dźwięk. Sapat. E, też fonetycznie bardzo często czytamy różne nazwy własne, różnych firm zagranicznych, różnych e, produktów. E, na przykład Skype może być przeczytany jako Skype albo bardzo często Skype. Skype. I co jeszcze sprawia, że język fiński nie jest taki trudny, jest to, że mamy stały akcent wyrazowy, czyli pada akcent zawsze w tym samym miejscu, a konkretnie na pierwszą sylabę wyrazu. I na przykład wyraz Helsinki, Helsinki, akcent padnie na pierwszą sylabę hel. Helsinki, Helsinki. Warszawa, Warszawa. Hoteli. Hotel, tak, więc nie jest ruchomy. Tak jak w wielu językach, nie wiadomo, gdzie pada akcent w fińskim, zawsze na pierwszą sylabę i sprawa rozwiązana. E, jeszcze może na koniec jedną rzecz powiem, która może ułatwić, e, tak naprawdę, naukę fińskiego: to jest to, że e, przez to, że język fiński jest taki inny, może być w pewnym sensie też łatwiejszy do nauczenia. Bo odmi odmienność wyróżnia język, który jest bardzo odmienny, nie miesza się z innymi językami, które możemy znać. Jest taki sterylny, więc jest większe skupienie na nim. Łatwiej może w pewnym sensie też jest zapamiętać te wyrazy, i często musimy się bardziej skupić przy nauce tego języka, co pomaga w zapamiętaniu. Tak więc, jak widać, są rzeczy, które mogą sprawiać trudność w nauce fińskiego, ale też jest i wiele rzeczy, które ułatwiają naukę. Fiński z słomiką to kurs do samodzielnej nauki języka fińskiego. We własnym tempie, krok po kroku, będziesz zgłębiać tajniki języka fińskiego i poznawać kulturę fińską. Kurs jest dla osób zupełnie początkujących, rozpoczynających swoją przygodę z językiem fińskim. Kurs składa się z wielu nagrań wideo, podręcznika w formacie PDF, quizów online oraz licznych odnośników do dodatkowych materiałów. Nie wahaj się i zobacz szczegółowy program kursu i dostępne przykładowe lekcje. Jeśli chcesz zacząć naukę fińskiego lub odświeżyć podstawy, lubisz się uczyć we własnym tempie, chcesz poznać różne ciekawostki na temat życia w Finlandii, ten kurs jest dla ciebie. Zapraszam do nauki ze mną.